Cześć wszystkim, moi drodzy. Czasami zdarzają się takie sytuacje, że jesteśmy zmuszeni nie jadać w domu i idziemy wtedy albo do sklepu, który jest najbliżej nas, po do gotowe dania, no bo najszybciej i najprościej i czasami też smacznie. Sprawdzałem już gotowe dania z Żabki. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyszło, to tutaj w karcie powyżej zobaczcie sobie. A dzisiaj na tapet bierzemy stacje benzynowe, nie tylko hot dogi, nie, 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 dzisiaj będzie o wiele, o wiele ciekawiej. Zostaniecie? Myślę, że tak. No to zaczynamy. Jak mam, kiedyś ktoś się pytał Mariusza Pudzianowskiego odnośnie Wigilii. Panie Mariuszu, ulubione danie wigilijne. Kotlet schabowy. <laughs> Więc ja bym też tak powiedział, kotlet schabowy, ale wątpię, żeby był kotlet schabowy. Zobaczmy, pierwsza propozycja ze stacji. O Boże. Suszki.
Sushi.
O, kurde.
Ale cały haps.
No tak, no bo sushi nie powinno się absolutnie gryźć, tylko chciałbym gdzieś tutaj jest sos sojowy? Dobra, nie, dobra, nie, nie, nie.
Po co ci sos?
Zobaczmy tak. Poczujmy się jak prawdziwy Hakilo Kalwi Kalinoa. To będzie mocne. Już czuję. Jeszcze taki duży. O, ulala. Patrz jak znoszę, jak bez wasabi. To, to, to dużo znaczy. Ryż jest bardzo mocno nasączony octem ryżowym.
Tym octem ryżowym.
Wybacz, ale nie mogę wyczuć ryby, jaka to jest. <laughs> Chyba tuńczyk.
No tak.
Chyba tak. Mocno sprasowany. Tuńczyk to duża czy mała ryba?
Ja tam z ryb najbardziej lubię walenie.
<laughs> Ale tuńczyk to duża czy mała ryba?
Tuńczyk?
No.
Duża.
Ogromna. A sprzedają, kurna, takie płaciki za takie pieniądze. Nie! Szczerze.
Szczerze.
Mm, tak jakby jadł sushi z paprykarzem szczecińskim. <laughs> Jak bo ja kocham. Centralnie tak to smakuje. Już powiew, powiew rybny z mych ust jest mocno wyczuwalny, zatem odejdźcie, jeżeli jesteście blisko monitora. Nie jest tragicznie. Na pewno nie jest tragicznie, jest tak wpół tragicznie. Smak się przebija, ryba trochę zbyt mocno rybna. No oczywiście nie jest to jak z suszarni, absolutnie. Ten imbir. O kurna. Ech. Fuck! Gotta move out! Ale ten imbir mocny! Sacre bleu! Sakaido. Musiałem wypluć. No naprawdę.
To tego się nie puści. Rafał zje.
No bo zje.
A na ziemię dałeś?
Nie, no ta. <laughs> Ale jest tak widać, że jest ubogo przyrządzone. No tak średnio. Jeżeli jesteście bardzo głodni i naprawdę uwielbiacie sushi, to wam nie zasmakuje. Mega śmieszne. Wiesz, ja jestem uczciwy, tak jak ten sędzia. Zapłacili za trzy zero, będzie trzy zero.
Na razie zapachowo dobrze się to prezentuje. Zobaczymy jak tu, ale żeś przygrzał. U, mikrofala pęknie. Dobra, weźmy pierwszego gryza. Czuć, że są to pierogi odgrzewane, aczkolwiek smaczne. I, i, i mam wrażenie, że znowu gdzieś je już jadłem. Czy to nie są te, te pierogi, które są podawane i w pociągu, i w Żabce? Bo kurna, ciągle jem to samo. Być może tak. Mają monopol. Mają rozmach z sakrablańcy. Nie, ale nie, nie smakuje to źle. Powiem wam, moi drodzy, że ta propozycja jest naprawdę dobrą propozycją. Trochę mocno skarmelizowana ta, ta cebula, ale też nie jest to zły wybór. Same pierogi dobrej konsystencji, farsz w porzo, ciasto niegrube, w porzo. Zdecydowanie na razie numer jeden. Łyżeczka i to tak jak się podaje do spaghetti. Jak to mówi się w mojej rodzinie, szpaghetti. A podobno Włosi jedzą tylko, i tylko widelcem. No i tak jakoś tutaj leciwie. No dobra, zobaczmy. A co, co to jest? Dlaczego mam się nie ubrudzić? Pomidorki. No dobra, zobaczymy czy pelati. Spróbujmy. Klopsy w sosie pomidorowym, tak? Mhm. Średnie, bardzo rozwodniony sos. Mięso takiej kurcze pieczone wątpliwej jakości. No, mało przyprawione, mało intensywne. Rozwodniony ten sos, tak jak już mówiłem we wcześniejszym wejściu. Ogólnie szyny były złe, no i, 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 i też podłoga. Co do mięsa, raczej zbita konsystencja, tak jak ten pociąg, który się niestety nie dotrzymał. <laughs>
Biedna dziewczyna.
Biedna. Tak jak mówiłem we wcześniejszym wejściu. <laughs>
Szyny były złe.
Klops był zły, ale mięso było dobre. Mhm.
No a makaronu nie dali.
Ty, a jest! A widzisz. Ja tak czułem, że coś do mnie przemawia z tej prawej strony. No, no nie jest to złe, ale no nie, nie powala. Nie, nie, nie. To, to inaczej. Ja zawsze oceniam tak, na przykład jak gdzieś idę do jakiejś knajpy, to dla mnie wyznacznikiem tego jest nie, że ktoś powie siedem na dziesięć, dwa na dziesięć, dziesięć na dziesięć. Nie. Dla mnie wyznacznikiem jest to, czym wrócił. Czym przyszedł tam jeszcze raz. Nie przyszedłbym po to jeszcze raz. Zatem sami możecie ocenić. Bułeczka.
Na pół już ci przekroiłem.
O, dobrze. Dobrze. Dwa razy więcej. <laughs> Dobra, zobaczmy. Pachnie zachęcająco bardzo. Ładny, orientalny lekko zapach. Coś z cytryną. Nie, na razie super zapowiada się. Zobaczmy. I to jest dobre. Bardzo chrupka bułeczka. Jest mega dużo warzyw. Mm.
Bo to wersja wegetariańska.
O, widzisz. Właśnie, dobrze wiedzieć.
Widzisz, jak o ciebie dbam?
Dziękuję. Więc tak, kurczak średnio doprawiony.
Bo tam nie ma kurczaka.
Właśnie o tym mówię. <laughs> Nie, warzywa fajnie zblanszowane i, po, i, i poszatkowane. Do, dobre proporcje, super sos, mega świeżutka bułeczka, fajna chrupkość, fajna lekkość, dobry dressing. Nie no, naprawdę fajna propozycja. Zapach też super.
Ściągnij opaskę.
No, aż, aż jestem ciekaw, jak to może wyglądać. I wygląda zacnie! Bagietka wegetariańska z humusem i grillowanymi warzywami.
Strzela.
Niesamowite. pięćdziesiąt punktów. Naprawdę bardzo dobre. Jak widzisz, też można przygotować danie, nie używając produktów pochodzenia zwierzęcego, albo po prostu, po, po prostu zwierza w środku i jest smacznie, bardzo dobre.
Proste danie.
Kolejna propozycja. O, na tym podane. Tak jakoś tak ostro pachnie. To jakieś będzie, kurde, jakieś chrupkie polędwiczki z kurczaka. Ale dobre.
Dobre?
Bardzo dobre. Stary, lep, le, lepiej niż z Kentucky. Nie, naprawdę.
Żartujesz. Ja, ja sobie robię.
No nie, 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 nie. Zawsze mówię tak jak jest, albo jeżeli ktoś zapłaci. <laughs> Nie, naprawdę bardzo dobre. Super jest panierka, bardzo chrupiutka, dobra y, słoność, soczysty kurczak. Nie oceniamy oczywiście, jakiej jakości jest ten kurczak, bo tego nie wiemy i, i nawet nie chcę się dowiadywać. Natomiast jeżeli chodzi o smak, jest bardzo dobrze. Chrupiutkie, <clears throat> bardzo dobre. Polędwiczki z kurczaka panierowane. Na kurczak na gorąco. Pikantność średnia, ale daję sobie łeb uciąć, że to jest z firmy produkcja na D. Jak zgadłem, to jem wszystko. Konspol. No prawie. <laughs> Ale chodziło mi o tą firmę, pomyliłem się, że coś na D. Nie wiem dlaczego. Bo ja znam ten produkt. On też występuje w supermarketach, ale nie, naprawdę to jest bardzo dobre. No awansuje normalnie na lidera. Ty to robiłeś gdzie? W mikrofali, tak?
No nie w piekarniku.
W piekarniku. A, no to dziesięć piętnaście minut, bo już można jeszcze na patelni albo we frytkownicy. We frytkownicy byłoby oczywiście mniej zdrowo, ale jeszcze bardziej, wiesz o co chodzi, nie?
Nie wiem, nie.
Nie. <laughs> No dobra, coś jeszcze mamy?
I ostatni.
A, i ostatni, no to jeszcze zakładam. No dobre te rzeczy. Im dalej w las, tym coraz lepiej. Kurde, już dawno się tak nie zdarzyło, że, że tyle rzeczy by, by podeszło. Not badu, not badu. O, znowu bułeczka.
No to tak często jest na stacjach.
No tak, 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 to jest w ogóle...
Na miejscu robią.
Mm... Aha, to, to wiem jakie. Kurczę, kiedyś mi te bułki, jak to weszło, to bardzo mi smakowały. Później już mniej. Zobaczymy, jak teraz będzie, bo dawno już nie brałem. Zresztą na stacjach ostatnio tylko kawę kupuję, już nawet nie, nie biorę hot dogsów. Kiedyś to moje, wiesz, guilty pleasure.
Mhm.
No dobra, zobaczmy. Włoski kurczak. Stacja Orlen. To właśnie tę kanapkę <clears throat> najczęściej kupowałem. I zdanie jednak nie zmienię. Kiedyś była lepsza. Teraz jest taka... O, inaczej, też najbardziej jest wyczuwalna zdrowość tego produktu na tle innego. Oprócz tej wegetariańskiej, która się pojawiła wcześniej. Tak jak mówiłem we wcześniejszym wejściu.
<laughs> To tamta mi bardziej smakowała. Pomimo tego, że ta ma mięso i dla mnie, osoby, która konsumuje drób, powinno bardziej wchodzić, to nie wchodzi aż tak dobrze jak tamto.
Ściągnij opaskę. Które miejsce?
No tak myślę, że z czwarte bym dał.
Czwarte, to zostawię na czwartym.
No to tu jest mniej więcej czwarte. Nie, trochę w lewo. Dobra, więc ostatnie miejsce mamy, moi drodzy, Sushi Saido. Wprost z Seulu. Dalej. O, no to by się zgadzało. Nawet by się zgadzało z tym, jakbym ocenił bez smaku. Tak bym na razie to ustawił. Czy już później jest kanapeczka? Jeszcze nie.
Yy, jeżeli ma być na tak, to kanapeczka.
Nie, kanapeczka. No, kanapeczka. Tak myślałem. Po kanapeczce pierożki już wchodzą? Kurczę. Ale to jest bardzo dobre. To, to jest tak, że te trzy produkty to jest trochę inna liga i teraz wchodzimy na też inną ligę. To jest pierwsza seria skoczków narciarskich, tu jest już druga. I do tej zakwalifikowało się pierogi, bagietka wegetariańska i co będzie na pierwszym miejscu? A, polędwice. No i to jest dobry wybór. Moi drodzy, zatem możemy określić ten materiał następującymi słowami. Jeżeli chcecie i jesteście mega, mega głodni, to kupcie coś z tych trzech propozycji. Najbardziej optowałbym za tę kanapką. Jeżeli jesteście średnio głodni, ale chcecie coś smacznie i fajnie zjeść, to kupcie coś z tego. Wszystkie produkty były smaczne. Mnie najbardziej przypadły polędwiczki, aczkolwiek i kurcza, i przepraszam, i pierogi, i bagietka to też są dobre propozycje, żeby zaspokoić głód. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to wejdźcie też na inne produkcje. Oczywiście zasubskrybujcie kanał. Czemu ja to teraz mówię, zawsze mówię w podsumowaniu, ale nic nie szkodzi, bo może nikt nie dotrwał do podsumowania. To już tyle. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Jeżeli oglądasz i nie subskrybujesz, no to wrzuć tę subskrypcję. Nic ci się przecież nie stanie. Tutaj na górze zobaczysz typa z różowymi oksami, w miarę podobny. No to zrób, zasubskrybuj, a później zobacz film tu i tu. Dobre są. Nie ufasz? Sprawdź. Cześć!